Jazzowy dobry wieczór w jazzowym Lesznie.
Biblioteka Jazzu to projekt Miejskiej Biblioteki Publicznej imieniem Stanisława Grochowiaka w Lesznie, który ma na celu wzmocnić jej kulturotwórczą rolę w regionie, w szczególności w mieście Leszno. Projekt wskazuje na połączenia pomiędzy muzyką jazzową a literaturą. Promuje muzykę jazzową i jednocześnie publicystów, dziennikarzy i artystów jazzowych. W ramach Biblioteki Jazzu zorganizowaliśmy szereg koncertów, spotkań z publicystami i spotkań z dziennikarzami, podczas których prezentowaliśmy polską i zagraniczną muzykę jazzową.